Dzień dobry, kochani! Piąteczek. 21 marca. Pierwszy dzień wiosny! I wita nas co? Słoneczko. I wita nas co? Uśmiech, dobry nastrój. Niewyspanie, ale nie będę narzekać. Absolutnie dzisiaj nie narzekam. Dzisiaj się cieszę, że już w końcu wiosenka. Także to będzie taki mega krótki filmik, a la shorts pewnie. Bo YouTube go tak przerobi właśnie, że jakieś tam krótsze te filmiki to przerabia na shortsy. Ale jestem mega, mega w cudownym nastroju. Mam nadzieję, że nic i nikt mi go nie popsuje. Jak widzicie, jestem w nowej cytrynce. Wczoraj Jacuś odebrał od mechanika. Nic nie trzeba było robić, nic nie trzeba było płacić, więc super. Przeczyścił mechanik styki jakieś tam w tych wałach, w tym wale korbowym, gdzieś tam w tym czujniku czy coś tam. Przeczyścił jeszcze te reflektory kierunkowe i w ogóle jeszcze raz tam zerknął na nie. I powiedział faktycznie to, co ja mówiłam, że gdzieś tam zebrała się ta wilgoć, że wszystko jakby warunki atmosferyczne mają wpływ na to. Także jadę sobie nową cytrynką. W starym jeszcze oczywiście nie zmieniłam opon. I dzisiaj miałam mieć taki plan, że nową zostawiam w garażu, biorę starą jeszcze dzisiaj i dzisiaj wymieniam w starej opony, a w poniedziałek w tej nowej, bo w tej nowej mamy zimowe nadal. A co? Schodzę do garażu, zresztą w domu jeszcze szukam kluczyków oczywiście do tej starej cytrynki. A tu oczywiście co? Jacuś pojechał do pracy staruszkiem. A ja? A ja tym musiałam jechać, więc nie wymienię dzisiaj oponek. Wymienię w poniedziałek w staruszce i wymienię we wtorek w tej nowej. No, bo już patrzyłam na pogodę, to też tak ma być coraz cieplej i w ogóle. Także naprawdę, naprawdę wiosenka. Witam Was wszystkich naprawdę jeszcze raz bardzo, bardzo ciepło, bardzo, bardzo radośnie, słonecznie. Po prostu Was bardzo, bardzo serdecznie witam. Także, no tak, zaraz będzie trząść. Także miał być to krótki filmik. No to będzie krótki filmik, 3 minutki. Także za momencik go wrzucam. Jeszcze raz wesołej, wesołej, pięknej wiosny. <laughs> Buziaczki dla Was, kochani.